W ostatnim czasie inżynierowie Qwerty opracowali i wydrukowali tensometr, który cechuje się szerokim wachlarzem zastosowań.
Takie tensometry są wykorzystywane w sklepach autonomicznych, żeby było wiadomo, czy towar został usunięty z półki. Również są używane w sklepach na kasach samoobsługowych, żeby było wiadomo, czy z platformy, gdzie odkładamy produkt, został on zabrany, czy nie.
Cała magia działania tensometru polega na wykorzystaniu relacji między napięciem a natężeniem prądu. Oprogramowanie wagi wykorzystuje te zmiany do określenia oczekiwanych przez nas parametrów.
Taki tensometr działa na zasadzie nacisku i zmiany rezystancji. Poprzez naciśnięcie ta rezystancja się zmienia, ona rośnie bądź maleje.
Proste i niezwykle przydatne urządzenie. Czuję, jak twój opór maleje. Zadzwoń i zapytaj, jak możesz wykorzystać tensometr u siebie.